Czy zastanawialiście się kiedyś, jaki majonez użyć do sałatki jarzynowej? My też nie. I tym testem chcemy rozpocząć cykl testów produktów, jakie będziemy Wam serwować na naszym kanale. Zaczynamy od majonezu, bo niedługo Wielkanoc i jakoś tak naturalnie nam wyszło, że fajnie by było zaserwować Wam test właśnie tego produktu.
A majonez to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Piję do swojej sukienki, jakby ktoś nie wiedział. Majonez to jest w ogóle ciężki temat moim zdaniem. To jest taka substancja, która potrafi bardzo łączyć, jeżeli lubi się ten sam, ale też bardzo potrafi dzielić, jeśli akurat jesteś w osobnych drużynach.
Mhm.
Na przykład jedna osoba lubi team, y, lubi majonez winiary, a druga osoba lubi majonez kielecki. No to jest...
I to są chyba dwa podstawowe obozy w Polsce.
Tak.
Winiary kontra kielecki.
To jest kwestia nie do pogodzenia, więc to moim zdaniem ten test to jest o co najmniej randze narodowej. Kto nas ogląda, ten wie, w jakim my jesteśmy teamie, ale żeby być bardzo obiektywnymi, dajemy szansę dziesiątce różnych majonezów. Jak będzie przebiegał ten test?
Mamy, jak Ewelina wspomniała, dziesięć różnych majonezów. My nie wiemy, jakie to są majonezy, bo ten test przygotował dla nas nasz operator Wojtek. Będziemy próbowały każdego z nich i będziemy dawały im punkty. Damy, zawsze będzie wspólna punktacja, jeśli będzie, bardzo będziemy się różniły w punktach, to y, będziemy wyciągały średnią. Damy im, y, znaczy skalę mamy od jeden do dziesięciu. Y, no i co? Będziemy oceniały przede wszystkim smak, zapach i konsystencję.
Oraz konsystencję. Mhm.
No i co? Nie przedłużając, ruszamy.
Jedziemy.
Nie wiem, jak będziemy się czuły po zjedzeniu dziesięciu różnych majonezów. Będziemy przepijały sobie wodą, żeby jakoś to przeżyć. Trzymajcie za nas kciuki, jedziemy.
Łyżki w dłoń. Ladies and gentlemen.
Jedziemy. Jedzie- Jedziemy specjalnie.
Ładne takie, eleganckie.
Elegancki produkt, eleganckie dziewczyny to i eleganckie łyżki.
Słuchaj, mamy majonez numer jeden.
Dawaj. Jedziemy.
No, wygląda na żółty taki bardzo. Jakiś taki...
Bardzo żółty, aż niewiarygodnie żółty jak na kupny. Przypuszczam, że jest czymś dofarbowany, ale zobaczmy.
Pachnie tak bardzo delikatnie jak dla mnie.
Właściwie to wcale nie pachnie, jest taki naprawdę bardzo delikatny. Jest bardzo mocno słodki, więc jest dowalone cukru fest.
Tak. Jest bardzo słodki, bardzo delikatny.
Mhm.
Taki bardzo nijaki. Taki majonez, który nie wiesz, że to jest majonez. W zasadzie moim zdaniem bez sensu go używać w tym przypadku.
No zależy kto czego oczekuje od majonezu, bo on jest naprawdę bardzo delikatny, ale jest za słodki jak majonez. To jest ewidentnie czuć, że tam jest dowalone cukru naprawdę nieźle. Zobaczymy. Plus myślę, że jest dofarbowany. Dobra, jeszcze trochę spróbuję, chociaż nie wiem, czy to rozsądne, bo za chwilę zjemy jeszcze dziewięć innych. Hmm? Okej.
No nie no taki, ja nie wiem, do czego bym go użyć. Nie, nie pasowałby mi ani do jajek, ani do frytek, ani do zapiekanek, ani do, no do niczego, ani do sałatki jarzynowej.
Okay. Nie, do sałatki by mi nie pasował, ale jako sosik do frytek pasowałby.
Mi nie, dla mnie za słodki.
Za słodki, okej. Od jeden do dziesięciu?
No ja bym dała taką czwórkę, bo mi nie smakuje.
Ja dosłownie pomyślałam, że dam cztery. No fantastycznie, czyli cztery punkty.
Dobra, no to zapisuję. Zobaczymy, gdzie będziemy się zgadzać.
Okej, ale jesteśmy zgodne. Dobra.
Boże, ciekawa jestem, ale mam nadzieję, że ci producenci w ogóle się na nas nie poobrażają, że my i tak tutaj krytykujemy, bo wy, wy będziecie wiedzieć, co my jemy, bo tutaj nam Wojtek będzie tak gdzieś zdjęcie dawał, nie? Co to jest za majonez, gdzieś to się tutaj pojawi, więc wy wiecie już, że ten majonez konkretny to jest słaby. No przepraszamy tego producenta, no popracujcie nad recepturą.
Cóż, ale widzicie, to jest e, ślepy test, więc nie wiemy, kogo krytykujemy, więc jest to obiektywne, no i takie wypływające.
Z serca i z języka, kubek smakowych.
Tak. Mhm, jedziemy. O, o skup, nawet, nawet skupek smakowych, <laughs> także jedziemy.
No tak, dobra, dwójeczka. Ładną tutaj dekorację przyrządziliśmy, ładną. A czekaj, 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 czekaj. Dopełnimy formalności. Wytrzyjmy łyżkę, żeby to był, wiesz, profesjonalny test.
Proszę swoją ścierkę.
Czysto. To musi być naprawdę, wiecie, ja sobie przepiję, wypłuczam usta.
Okej. Ja też może przepłuczę. Mhm. Okej, majonez numer dwa. W tym momencie się robi ping.
Konsystencja. No jest bardziej biały niż tamten. Jest taki, no mi się podoba ta konsystencja, bo jest taki majonezowy, nie za gęsty, nie za rzadki.
Mhm. No tak, ale konsystencja też najlepiej w ustach, nie? Bo on tak sobie stoi, to i tak będzie sztywny raczej.
Mhm. O, tutaj ocet, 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 ocet.
Zapach ocet, ocet, octowy. Mhm, mhm, tak.
Czuć bardzo.
Mhm. Tak, to jest majonez, przypuszczam?
Kielecki.
Nie.
Nie?
Ja myślę, że to jest majonez z mojego dzieciństwa.
Winiary.
Bo czuję ten właśnie...
Ożeż ty w mordę, jak ja nie poznam kieleckiego, to będzie przypał, ale...
Być może jest to kielecki, bo blind testy są trudne, właśnie nam się może coś wydawać, ale ja myślę, że to jest winiary. No ciekawe, czy to gdzieś tutaj pojawił się, czy to jest faktycznie winiary.
Ja nie znam winiarego.
Ja myślę, że to jest majonez z mojego dzieciństwa i on jest y, smacznym majonezem. Ma dobrą konsystencję, dobrze pachnie, jest dobra równowaga między słodkością a tą taką, taką, taką kwaskowością, ostrością.
Tak.
Ja bym mu dała mocne osiem.
Ja to też jest smak majonezu, który ja lubię, bo ja lubię mocno octowe majonezy. To mi odpowiada.
Mhm.
On jest dla mnie, tak, bardzo dobry też.
Mhm.
Dałabym mu również osiem punktów, natomiast obawiam się, że jest to majonez, którego teamu nie jestem.
Okej.
Co jest głupie, no bo skoro jest smaczny, ale no tak.
No ale oceniamy tylko na razie smak. Zobaczymy, czy tylko. No w ogóle ten test jest...
Nie wiem, no mi, mi smakuje ten majonez. No, smakuje mi.
Okej, no dla mnie jest okej, dobra. Formalności, przecieranie łyżki, łyk wody i jedziemy.
Ale kto lubi takie delikatne majonezy, to dla, te, dla tej osoby ten będzie za mocny, bo on jest octowy konkretnie. Nie? Dobra.
No, ale myślę, że są jeszcze bardziej octowe.
Trójeczka.
Trójeczka. Jasne.
No i jest gęsty jak sto pięćdziesiąt.
Bardzo, że aż widać, jak Wojtek wyjmował łyżką, to tak jak go wyjął, tak on w ogóle nie, nie zmienił konsystencji, na pewno jest jakimś emulgatorem, zagęstnikiem, na bank.
Więc będzie... Ale bardzo dobrze by wyglądał na jajkach, bo jakby się go już tak uformowało, to by leżał.
No na jajkach był, czyli może to jest winiarek dekoracyjny, ale dobra, nie zgadujemy, bo nie, nie o tym, na, na tym ten test polega.
No gęsty jest totalnie.
Bardzo. Mm.
Słodki, tak za chwilę, najpierw jest od, taki ni, trochę nijaki, a potem nie pojawia się octowość, tylko przechodzi w słodycz.
Mhm. Tak, to prawda.
I mnie to denerwuje.
Nie ma, nie ma octu, albo jest niewiele, no nie? Nie jest zakwaszony. Jest bardzo delikatny, jest niewiarygodnie taki aż lepki w ustach, no nie? Jest taki kleisty.
Tak.
Mhm. Wiecie, co teraz myślę? Że ten jest winiary dekoracyjny.
No to na pewno nie jest... Nie jest...
Tak myślę, ale wiecie, ja mogę tak o każdym myśleć, <laughs> więc, więc, więc nie wiem.
No mi nie smakuje ten majonez.
Nie, to nie jest tak, że on mi nie smakuje. Nie wiem, po co ja go aż tyle jem.
Dla mnie, dla mnie ta słodkość jest za, za intensywna. Ja jednak wolę takie mocniejsze majonezy. Chociaż on by mi całkiem pasował do takich na przykład frytek belgijskich.
Aha.
On jest taki gęsty, dobrze by na tą frytkę tak, wiecie, się nałożył, by się trzymał i tak dobrze by to smakowało.
Tak, tak. Dla mnie to jest majonez...
I słona frytka wtedy z tym słodyczem.
Tak. Dla mnie to jest y, smaczny majonez, e, ale on jest dla mnie podejrzany, zbyt lepki, zbyt mało majonezowy.
Mhm.
Jest tutaj coś kombinowane mocno z konsystencją. I dla mnie to jest maks pięć punktów.
No ja bym też w porównaniu na przykład do tej jedynki, to on mi lepiej smakuje niż ten, bo jest mniej słodki.
Mhm. Mhm.
Więc tak, on miał cztery, to tej mu da, dajemy pięć.
pięć. Mhm.
Mhm.
Dobra.
Przepłuczę usta dla porządku.
Mhm.
Jedziemy z czwóreczką.
Konsystencja. Też bardzo gęsty. Też jak go Wojtek wyjął, tak on chyba się tutaj nie ruszył, bo tutaj o, łyżką był nałożony i to chyba tak zostało.
Ale ten, na przykład dla mnie z wyglądu, on jest jakiś taki lekko napowietrzony jakby. Że czuję, że on jest taki puchaty bardziej niż te inne, jak patrzę na nie, że tak czuć w nim takie powietrze, więc chciałabym, żeby on był lekki, bo na taki wygląda.
Napowietrzony. Aha. Mhm. Wygląda na lekki, a mi właśnie na bardzo ciężki. I on jest właśnie taki ciemniejszy, taki e, no ciemniejszy od pozostałych, nie mówiąc o jedynce, bo jedynka w ogóle na bank jest do, dofarbowana. E,
Albo ma po prostu piękny żółtka, no co ty, może właśnie on jest świetny.
możemy się łudzić, że są to żółtka. E, no spróbujmy. Mocno musztardowy. Od razu poczułam, że to jest z musztardą.
I to z jakąś kiepską.
<laughs> Tak?
No musztardowy jest na maksa.
Mhm. Musztardowy. Mhm. Czyli taki...
Boże, ja jakbym to, jakbym, nie wiem, czy bym się nie pomyliła, że jem musztardę. Jakby mi ktoś dał blind test kiełbasa, na przykład z grilla, z tym majonezem, to bym powiedziała, że jem kiełbasę z musztardą.
Naprawdę? Jest mocno musztardowy, czyli jest bardzo robiony na podobieństwo takiego domowego, bo do domowego dodaje się musztardę.
No ale trochę, a nie kurna pół słoika.
Jest mocno musztardowy. Ale on jest taki, właściwie jak się go w pierwszym momencie czujemy ym, mocny taki aromat musztardy, a potem już nie czujemy nic. On jest tylko musztardowy i za chwilę już na języku nie czujesz nic.
Tak, jest taki płaski w smaku.
Jest taki nijaki. Płaski, tak, o, no tak, tak.
Nie, nie, ani... Choć, to chociaż w sumie, patrz, może ten majonezowy taki smaczek do sałatki jarzynowej, do której też się czasami dodaje musztardy dla podkręcenia smaku.
Ja do sałatki byłby dobry.
Ja bym może go użyła, ale jest taki no mało majonezowy, no.
Tak. Mhm. Mało majonezowy, y, max trzy dla mnie.
Hmm, ja bym mu dała... Albo wiesz co?
Bo jest dużo lepszy, moim zdaniem bardziej jest y, przyjemny niż ten, bo ten to jest po prostu słodycz, to to jest...
No a ten miał cztery, to czemu temu trzy chcesz dać?
A, to pięć.
No to on jest taki porównywalny do tego. Pięć, tak, zgadzam się, dajmy mu pięć.
No. Okej.
Piąty majonez, o, ale ja muszę przepić już.
Aha, i nie mówiliśmy o tym, że wybierzemy trzy najlepsze majonezy i wtedy dopiero Wojtek poinformuje nas, jakie to były majonezy. Spojrzymy też później na ich skład no i zrobimy takie podsumowanie testu.
Dawaj piątkę.
Ej, przepraszam, bo ja też jeszcze tutaj, wiesz, jestem przed formalnościami. Majonez numer pięć.
Żółty, znowu, mniej żółty niż ten.
Bardzo żółty.
Znaczy w innym odcieniu, nie?
Mhm, mhm.
Ale żółty. Tak w porównaniu do innych to wybija się ta żółtość.
Jest żółty. Mhm. I jest taki, ja bym właściwie jakbym sobie spojrzała, to bym myślała, że masło lekko rozpuszczone.
Mhm, mhm.
Bo tak dokładnie wygląda.
O, tak, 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 dokładnie.
Ciekawe jak takie wrażenie później w ustach, bo jest taki mocno maślany. No jedziemy. O kurde.
Dziwny.
Kilo cukru po prostu w jednym słoiku.
Ale jest i słodki, i octowy.
Szok.
Bardzo intensywny mm, majonez.
Przede wszystkim ja czuję tutaj słodycz. Przede wszystkim się wybija, od razu, mi to od razu nie pasuje, bo ja wiem, że tam cukru nie powinno być i po prostu czuję od razu tą słodycz. Faktycznie jest bardziej y, octowy niż ten, bo jedynka jest totalnie słodka, ale nie, on jest po prostu za słodki.
Znaczy dla mnie on jest intensywny, bo jest i słodki, i kwaśny, i, i mi zostaje to w, da w dalszym takim odczuciu kwasowość na, na języku. Ja czuję, nie, nie czuję teraz słodyczy, tylko czuję kwas.
Nie, nie. Ja nie czuję kwasu.
Ale jest mocny, więc mi na przykład smakuje bardziej niż ten.
Tak?
Natomiast yy, no coś tej słodyczy jest za dużo jak dla mnie.
Mhm. Przede wszystkim ja czuję, biorę to do ust i czuję po prostu, że to jest po prostu dosłodzone fest, że to jest bardzo słodkie.
Ja nie mam tak, że chyba do majonezu takiego domowego też można dać trochę cukru, ale trochę, jakby tak, żeby ten smak podbić.
Podbić jakoś ten smak, przełamać lekko, a ten jest po prostu bardzo słodki. Pewnie się dobrze sprzedaje, bo ludzie w ogóle lubią to, co jest słodkie, więc myślę, że to się może dobrze sprzedawać, ale no nie, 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 trzy.
Mm, no, czy uważasz, że to był najgorszy majonez?
Na razie tak. Był tak słodki.
No ja bym chyba powiedziała, że porównywalnie dla mnie on jest, ja bym dała cztery.
Chociaż w sumie też, bo y, on jest lepszy moim zdaniem od tego, a temu dałyśmy cztery, no nie?
No to temu daj trójkę, ja dam czwórkę i wyjdzie mu akurat trzy i pół.
Dobra.
Ale że jest lepszy.
Ten jest trochę lepszy.
To temu dałyśmy czwórkę. Ja nie wiem, czy tego nie, nie zmienię na trzy jednak, bo to ten...
Nie, ale nie ma, nie ma powrotu, no co ty?
No, nie ma powrotu. No dobra, to dajmy mu cztery, nie?
Mhm.
Bo nie jest fatalny, tak, że nie da się go zjeść.
No tak, okej, okej. Patrzcie, ale więcej niż pięć, a nie, przepraszam, dwójce dałyśmy osiem. Na smak, nie? Żeby taki dobry był.
Ciekawe co to. Ciekawe, czy jak potem wrócimy po tych wszystkich, to nadal ta dwójka będzie smakowała.
Myślę, że już teraz przy piątce nasze kubki smakowe wariują, więc wracając do dwójki, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek poczujemy.
Oh, piątka za nami. Jedziemy z drugą.
Czyli, czyli połowa już poszła, jedziemy szósty.
No tutaj zgrabna kupeczka również bardzo dobrze się trzyma, prawda?
Zgrabna kupeczka, też taka właśnie mocno, mocno zemulgowana.
Majonez wygląda jak majonez.
Ale, ale dokładnie, miałam to powiedzieć też, że wygląda po prostu jak majonez, że tutaj do niczego innego bym nie porównała. Wygląda dobrze, zobaczymy.
No tak się... O, pobrudziłam kubkę.
Mm, kolejna słodycz na, na maksa. Kolejna słodycz. Mniej octowy niż ten.
O Jezus, ten to jest najgorszy. Ochyda.
No. I on jeszcze taki...
W dalszym smaku po prostu jakiś taki smród zostaje w buzi.
On jeszcze ma jakiś taki posmak na końcu. Plastiku, takiego czegoś w ogóle nie, nie, niezdatnego do jedzenia. Na końcu.
Nie no, ja daję mu jeden. Fatalny, najgorszy ze wszystkich. Na razie.
Zgadzam się z jedynką, bo moim zdaniem jest okropny.
Był niejadalny.
Bo najpierw słodki, a potem czuć na języku coś, co nie jest jedzeniem.
Plastik.
W ogóle okropne.
I, i długo się utrzymuje ten nieprzyjemny.
Mhm, wypijemy.
Chciałabym biec, umyć zęby natychmiast.
Płucz.
Listerii mi się przydało.
Kolejny test to będzie test płynów do płukania jamy ustnej.
Jezu, straszny ten majonez był. Bardzo przepraszam, no ale po prostu ohydny.
Dobrze, przejdźmy do siódemki, może nam trochę yy, pocieszy nas trochę po tej szóstce. Siódemka.
Nawet tego nie zauważył.
Siódemka znowu wygląda jak masło, chociaż może trochę mniej.
No tak trochę też jak majonez, no tak wygląda.
No tak, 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 no majonez jak majonez, no.
No.
Jest też taki sztywny, jest mocno sztywny. Jedziemy.
Zapaszek. O, ocet to...
Ocet, u, no.
Ale ja lubię octowe majonezy, więc...
Mhm. Taki dosyć wyważony, chociaż dla mnie znów jest zbyt słodki, ale jest wyważony. Jest słodki i za chwilę jest czuć ten ocet i ten ocet czuć nawet yy, w zapachu. Bardzo dobry.
Mniej mi smakuje niż ta dwójka chyba.
Mniej, ja bym powiedziała, że bardziej, ale naprawdę nasze kubki <laughs> smakowe już teraz wariują.
Tak, jeszcze bym sobie sprawdziła to dla porównania.
Ja bym dała tutaj osiem również, albo nawet dziewięć, bo naprawdę jest bardzo dobry. Jest taki naprawdę wyważony. Chociaż, czy ja tak przesadzam chyba z tą dziewiątką, bo on jest jednak mocno słodki, nie?
One są podobne do siebie. Dwójka z tą siódemką, ale dla mnie chyba te... Ja lubię kwas, naprawdę. Mi smakują, o, ten jest mocniejszy dla mnie niż ten.
Mhm.
Dlatego ten mi bardziej smakuje. Temu dam jeden punkt mniej, dałabym mu siedem.
Mhm. Okej, ja mogę dać też siódemce. To możemy zrobić kompromis, bo... Bo tak. No, bo on jest bardziej słodki niż ten moim zdaniem, a to jest na jego niekorzyść niestety.
Mhm, mhm.
Przechodzimy do ósmego majonezu i on jest najbardziej biały ze wszystkich. Jest od razu z automatu podejrzany, bo on, każdy jest bardziej lub mniej żółty, a on jest po prostu biały.
No.
I to jest już dziwne, wygląda bardziej jak serek topiony <laughs> chyba, no nie?
No.
Coś takiego innego, bo ma też nawet nie jogurt.
Tak, tak, tak. Tak.
No dobrze, spróbujmy.
Ale dziwna konsystencja, olejowa taka.
W ogóle dziwne w smaku.
Ale...
Ale wielowymiarowe. Czuję słodki, za chwilę czuję trochę takiego, takiego kwasu, a na końcu czuję taką maślaność, jakby to było masło.
No on jest taki strasznie tłusty. Tak, oj, majonez jest tłusty, ale ten to już jest taki tłusty, tłusty.
Mhm. Ale jest ciekawy, jest ciekawy w smaku moim zdaniem, bo jest taki, nie jest taki płaski, jak już teraz zostało użyte. On jest ciekawy, bo ja czuję trzy rodzaje, wiesz, doznań.
On mi całkiem smakuje, nie jest fatalny.
Ale jest mało, generalnie smakuje mało jak majonez. No nie?
Mało jak majonez. Dla mnie za tłusty. To jest za, za tłusty taki.
Za tłusty? Nie, dla mnie nie jest za tłusty. Nie, dla mnie jest okej.
Nie, bo mnie denerwuje taka mm, ta maślaność.
Jeśli chodzi o tłustość. Aż czujesz, zostaje w... Aha.
Tak, że tak mi się ślizga język <laughs> w buzi.
Zostaje ci w... Aha.
Wkurza mnie to.
<laughs>
Nie lubię, za duży poślizg.
Okej, dobra, dla mnie on jest bardzo dobry, ja mu daję siedem, ja mam, ja mu daję, no siedem punktów, daję.
Nie, no to teraz mamy problem.
Mhm.
Dobra, ty siedem, a ja mu nie dam siedem.
On jest mało majonezowy, więc w teście majonezów powinien niby wyjść y, słabo, ale on naprawdę nie jest y, taki oczywisty. On jest naprawdę fajny. siedem, a ty ile?
No ja bym mu dała maksymalnie pięć.
No dobra, to mamy szóstkę.
Maksymalnie, chociaż nie wiem czy... No nie, dobra, niech będzie pięć, ale no nie, nie jest świetny.
Mhm.
Jest kwasowy taki, ostry, więc to go ratuje trochę. W moim przypadku.
Mhm. Okej, dziewięć. Ja patrzę na samą konsystencję, przypuszczam, że wiem, co poczuję jedząc dziewiątkę.
Tak? Co, co ma, jakie masz założenie?
Na, że to będzie, y, będzie majonez, do którego teamu należymy.
Mhm, sprawdźmy.
Ale być może zupełnie nie. Ciekawe, czy mnie tutaj...
Mm, tak, to jest nasz majonez. To jest mój ukochany smak.
Mhm, tak.
No nie oszuka się tego.
Mhm.
Ja uwielbiam smak majonezu.
I od razu, od razu, <laughs> patrzcie, od razu po tej po konsystencji, od razu widać, że to jest nasz majonez.
Ja bym go zjadła całego.
Mhm. Tak, to jest on.
To on jest, no, no dlaczego?
Tak wy, wy już wiecie, który to jest i ciekawe, czy to jest ten, o którym my również myślimy.
To jest kielecki.
Mhm. To jest...
To nie jest kielecki, ale ten jest jeszcze bardziej chamsko octowy niż mm, dwójka.
Tak, ale ten jest moim zdaniem, ten lub ten, obstawiałabym najpierw na dwójkę, że dwójka to jest winiary.
No, to jest kielecki, więc tam...
To jest kielecki, na pewno.
Natomiast, no, on jest naprawdę bardzo, bardzo octowy, więc ja rozumiem ludzi, którzy mogą być w innym teamie.
Tak, ja też rozumiem. Jak ktoś woli takie delikatniejsze, bardziej słodkie smaki, to zdecydowanie wybierze winiary, bo to jest zupełnie inny smak.
Szanuję.
Ale to jest dziesięć, a dziesięć, dziewięć nawet.
Ale ja, ja daję dziewięć, no. No, ja dam dziewięć, no. Jeszcze ten majonez, który my robimy, jest jeszcze lepszy, więc...
Okej, <laughs> no masz rację, czyli dziewięć. No i e, uwaga, no jeszcze nie przepłukałam ust.
No tak, do, dopełnijmy formalności przed dziesiątką.
Mhm. Okej, no i jedziemy dziesięć. dziesięć wygląda totalnie jak majonez, wygląda bardzo dobrze, wygląda bardzo podobnie do majonezu, który uważamy za majonez kielecki, czyli do dziewiątki. E, zapowiada się dobrze, no i zobaczmy, jaki jest.
Już mam taki smak w buzi tych majonezów, że dramat.
U nie, u. Mm-mm.
Oż kurna, drugi najgorszy.
Mm, okropny. Wygląda dobrze, ale na tym się kończy. Nie.
Ja bym dała dwa.
Słodki, nijaki i taki posmak, ten któryś miał taki posmak jakiegoś plastiku, syntetyku, nie wiem czego, a ten jest taki...
W ogóle chemia.
On tak, ale on tak podjeżdża jakimś takim aromatem, nie? Nie wiem, czym to może podjeżdżać.
Ale nie ma, ale nawet nie aromatem majonezu, takim aromatem...
Nie! Jakiejś przyprawy, ale nie wiem jakiej.
Ja nie, nie umiem powiedzieć, ale bardzo niedobry smak zostaje w buzi po wszystkim.
Okropny, sztuczny.
To jest...
Mm-mm, jeden.
Jedno, nie, Nie wiem, który jest gorszy. Jeden.
No jeden, no jest, jest równie niedobry jak to tam było szóstka.
Jest nie, niejadalny niemalże.
Jest równie niedobry jak szóstka, no.
Niejadalny. No i dobra. Czyli według nas najlepsze majonezy to jest dwójeczka, ma całe osiem punktów.
Mhm.
Drugie miejsce, znaczy pierwsze miejsce w zasadzie dziewiątka, ma dziewięć punktów.
Mhm.
I kolejny siódemka ma siedem punktów.
Siódemka, siedem punktów.
To takie, nasz drogi Wojtku, poprosimy o zestawienie tutaj.
Mhm.
Najpierw zacznijmy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce, czyli poprosimy numer e, siedem.
Siedem.
Co to za majonez?
Dekoracyjne winiary.
Uuu, czyli siódemka jest dekoracyjny winiary.
Uuu!
No to ciekawe. To wiecie co, mogę, mogę zgadnę tak, że to może być pudliszek. Tak zgaduję tylko, zobaczymy.
Czekaj, czyli to był, czyli mamy trzecie miejsce, to jest majonez dekoracyjny winiary. To sprawdźmy to, czy później sprawdzimy?
Tam, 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 tam. Gratulujemy.
Nie.
Za chwilę sprawdzimy wszystkie, całe podium.
E, czyli drugie miejsce zajmuje majonez numer dwa.
Jest to majonez?
Białuty.
O, ale zaskok.
Uuu.
No białuty, dobra robota.
Mm.
Nie wiem, gdzie są białuty.
Kupiła, <laughs> kupiłabym białuty z Białut. Trochę jak bałuty, bo ja, my tu jesteśmy, ja jestem z Łódzkiego, więc trochę jak bałuty, więc tym bardziej byśmy kupił, bym kupiła.
Tak, ale... No, mogłabym pracować w takiej firmie z takim majonezem albo zarządzać. Nie, nie byłoby wstydu, nie?
Nie, nie byłoby wstydu, nie, naprawdę.
Nie byłoby wstydu.
I po, pomylony do smaku dzieciństwa, czyli majonezu winiary, naprawdę godne, godne zastępstwo.
Kielecki, aha.
Gratulacje.
Gratulacje, białuty.
No i e, pierwsze miejsce wcale nie zaskoczenie, chociaż nie wiedziałyśmy, czy majonez kielecki...
Czekaj, czekaj, no nie wiemy na pewno, czy to kielecki. Numer dziewięć.
A, właśnie, bo myśmy tak się zafiksowały, może to nie jest kielecki, faktycznie, Wojtku?
Czy jesteście tego pewne?
Pupum, pupum, pupum.
Jesteśmy na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć pewne, że to jest majonez kielecki, bo to jest majonez, który kochamy, używamy na co dzień w ilościach dużych i damy sobie prawie, że rękę uciąć, że to jest właśnie kielecki.
Jezu, ja to ręki to nie, bo nie wiem, czy ufam tak swojemu językowi, <laughs> ale...
Kielecki.
Uuu, piona! No i on jest najlepszy, słuchajcie. Widzicie, blind test, serio.
Tak.
Przysięgamy, no nie, obie- nie, nie oszukiwałyśmy, nie wiedziałyśmy w ogóle.
No nie, no nie wiedzieliśmy, jakie są w ogóle majonezy, więc wy to widzieliście, Wojtek nam przygotował test, ale kiele...
No, no. Dobra, ale ja chcę jeszcze wiedzieć, no, no, ale to mów.
Nie, chciałam powiedzieć, że on się naprawdę na tle wszystkich innych naprawdę wybił. Niektóre tutaj były podobne, na przykład, nie, no nie pamiętam, który do którego, ale niektóre były do siebie podobne, mogłybyśmy je porównać. A dziewiątka jest zupełnie innym majonezem, tego się nie dało pomylić. Mimo że miałyśmy taką e, szczyptę niepewności, to nie da się pomylić ze żadnym innym majonezem.
No bo jest najbardziej...
I kielecki nam wcale za to nie płaci, a my tak bardzo go chwalimy.
Może właśnie powinien zacząć.
<laughs> Pozdrawiamy.
Apeluję po raz drugi. Natomiast ja też rozumiem przeciwników. Naprawdę, z ręką na sercu on jest, no, octowy totalnie.
Tak.
Nam to pasi.
A wiecie, że jeden z nich jest wegański? Jak myślicie, który to mógł być?
O, to na bank ten.
Ten olejowy taki, więc na pewno tutaj...
Totalnie, w ogóle nawet kolor. O właśnie, że my nie pomyślałyśmy, że to może być wegański, nie?
Jak miałabym pomyśleć, że majonez może być wegański?
No nie wiedziałaś, że jest majonez wegański?
No, ale nie przychodzi mi to do głowy naturalnie. Nie pomyślałabym o tym.
Aha.
Ale tak, to on jest dziwny, on jest tak...
No, to on?
Tak.
Ale jakbym nie jadła, mm, nie jest zły, taki fatalny. On ma, miał u nas... Sie... Który to numer? osiem?
Osiem.
No to miał, ile to jest? sześć punktów łącznie, średnio.
Tak, tak, on jest smaczny, on jest smaczny. Jest najmniej majonezowy. Mówiliśmy o tym, że on jest najmniej majonezowy, ale gdybym, tak mówisz, nie jadła majonezu, to byłby godnym zastępcą, następcą.
Poczekaj, jeszcze zanim przejdziemy dalej, ja jestem bardzo ciekawa tych dwóch jedynek. Musimy to powiedzieć.
Aha. Dobra, szóstka.
Wojtuś, szóstka.
Pudliszki gęsty.
No.
No, ochyda, kur...
Masakra.
Ochyda.
Masakra.
No, pudliszki, może ketchup jeszcze jako tako, ale majonez, no, idź z tego rynku.
Majonez. Tragedia. Nie rób tego.
Nikt nie kupuj, nie, nie kupujcie tego majonezu, bo szkoda pieniędzy, naprawdę.
Uff.
Bleh. No a dziesiątka?
Napoleoński mosso.
Mosso.
No mosto kaszana, no.
Mm. Kaszana. No naprawdę. Dlaczego wytrujecie ludzi?
Komuś to smakuje, czy ktoś w tej firmie próbował, co produkuje? Naprawdę, no. Do wywalenia ta osoba. Znaczy nie, no nie, no nie, no nie, niech pracuje, ale no chociaż na innym dziale.
Nie. <laughs>
Nie na produkcji i testach, no dramat.
Może transport, logistyka.
Łańcuch dostaw. Chociaż lepiej nie, bo lepiej, żeby to nigdzie nie jechało. Nie powinno to wyjeżdżać z tej fabryki.
Okej.
Uuu! Przepraszamy, naprawdę, jest mi szczerze przykro, ale no fatalny.
O. Okej, dobrze. To co? Zobaczmy teraz y, składy, bo pod tym względem też chciałybyśmy Wam powiedzieć kilka słów, żeby wiedzieć, czy jeść, czy nie jeść, bo to jest pytanie.
Mamy naszych zwycięzców, złotą trójkę. Sprawdźmy ich składy, czy to się nadaje do jedzenia, czy w ogóle nie nadaje się. Kasia, dawaj, ja jestem najbardziej ciekawa tych białut, to ja je sprawdzę.
Od miejsca trzeciego. Jedziemy. Olej rzepakowy, żółtko jaj sześć procent, ocet, musztarda, która składa się z wody, gorczycy, octu, soli, cukru, przypraw i aromatu. To jest najgorsze w składach. Przyprawy i aromat. Nie wiadomo jakie przyprawy, bo tutaj można pod tym, pod tym można w, w, dać wszystko, więc to jest zawsze niebezpieczne.
Glutaminian to też przyprawa.
No, no i aromat. Po co? Dlaczego?
Aromat czego?
I właśnie, i czego to jest aromat? Cukier, kolejne, cukier, sól, przyprawy kolejne, które nie wiadomo czym są. Do tego jest przeciwutleniacz, czyli sól wapniowo-disodowa, E D T A. No to to już powinno, to powinno zapalać taka czerwona lampka, co, o co w ogóle chodzi.
Cóż to jest?
I regulator kwasowości, kwas cytrynowy. No kwas cytrynowy okej, no bo to jest, jest powszechnie i, i, i spoko, niech sobie będzie. Natomiast inne rzeczy może lepiej nie. Ale w smaku okej. Jedziemy. Sprawdzaj białuty, bo ja też jestem bardzo ciekawa.
No na pewno krótszy jest ten skład bia- w majonezie białuty niż w winiary.
Mamy tutaj olej rzepakowy, musztarda składająca się z octu, wody, cukru, gorczycy i kwasku cytrynowego przypraw, woda i żółtka jaj kurzych. No jest nieźle.
No jest nieźle. Gdyby nie ta, ta, ta musztarda, jest tutaj musztarda, tak, musztarda trochę tutaj e, psuje.
Ale nie aż tak, no.
No nie, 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 bez gorczyca te przyprawy, tylko nie ma aromatu, nie ma E D T A, nie ma jakichś dziwnych rzeczy niezrozumiałych, jest białuty.
Ja jestem zaskoczona. To chyba nie jest drogi majonez.
Super białuty. Nie mam pojęcia, ja go szczerze mówiąc nigdy nie widziałam. Nie, nie wiedziałam, że istnieje taki majonez jak białuty.
No, jest spoko. Naprawdę.
Okej, no i teraz uwaga, nasz król, nasz król kielecki.
Można jeść.
Majonezie, majonezie, patrzymy. O, a poczekaj, tu było sześć procent ku-, kurzych jaj, tutaj ile było kurzych jaj?
Tu nie jest napisane chyba.
Tu nie jest w ogóle napisane.
Mm-mm.
Żółtka jaj kurzych, ale na ostatnim miejscu, więc na pewno jest ich bardzo mało. No i nawet jest taki biały, no nie?
Mhm.
E, no i nasz kielecki to olej rzepakowy rafinowany, musztarda, która składa się z, wodu, wo-, z wody, octu, gorczycy, cukru, soli i tych nieszczęsnych przypraw. Później jest woda i żółtka jaj kurzych siedem procent. To jest najkrótszy skład, y, ze wszystkich majonezów. No i tak naprawdę na polskim rynku to jest najlepszy majonez, co, co wiadomo, składowo tak, co wiadomo powszechnie, więc polecamy kielecki.
Składowo. Jedzcie i pijcie z tego wszyscy. No i co?
No i czekamy na propozycję marketingową od Kieleckiego.
Koniecznie dajcie nam znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony majonez. Przyjmujemy w naszych, y, naszej ekipie bez presji zarówno zwolenników majonezu winiary, jak widzicie, jest u nas na trzecim miejscu, Białut, Białuty, majonezu Białuty, Kieleckiego, ale jak lubicie najbardziej ten Mosso, to też bez...
Oczywiście, jak, jak, jak wpruwacie łyżką, y, pudliszki, też jest spoko, bez presji, jedzcie co chcecie.
Jedzcie sobie, dokładnie.
Spoko. I koniecznie napiszcie nam w komentarzach, jakie produkty według Was powinnyśmy w kolejnym, w kolejnych odcinkach testować.
No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem, że je, są na polskim rynku majonezy, które są smaczne, żegnamy się z Wami i zapraszamy na kolejny odcinek. Heja!